Witajcie Minecraftowicze w krótkim poradniku na temat budowania w Minecraft Earth. Tak więc, żeby coś zbudować na początku, musicie kliknąć ikonkę budowania na dolnym pasku. Następnie pojawi wam się lista budowli, które możecie zbudować. Przy każdej budowli macie napis buduj oraz strzałeczkę. Jeżeli nigdy nie zbudowaliście danego obiektu, to macie tylko buduj. Tak więc klikamy to buduj. Teraz musicie znaleźć dobrze oświetloną, w miarę otwartą i płaską powierzchnię. Jeżeli gra zaczyna wykrywać tą powierzchnię, ale jeszcze ją skanuje, powinny pojawiać się takie jasne gwiazdeczki na ziemi. Wkrótce powinien pojawić wam się wasz obiekt, tak więc stawiamy go. Po kliknięciu tego guzika wchodzimy w tryb podnoszenia klocków. Jak je podnosić? Otóż wystarczy nakierować kursorem na jakiś blok i kliknąć gdziekolwiek. Natomiast jeżeli chcemy coś postawić, to najpierw musimy mieć to na dolnym pasku. W tym celu otwieramy ekwipunek i klikamy dwukrotnie na blok, którego chcemy użyć. Następnie wystarczy wybrać blok i stawiać tak samo, jak się je podnosi. Jeżeli mamy problemy z naszym obiektem, jeżeli idziemy, a on się z nami przesuwa, albo w ogóle ucieka nam gdziekolwiek, albo jest za daleko i nie możemy trafić, spróbujcie kliknąć trzy kropki po prawej na górze, kliknąć podnieś płytkę i ją gdzieś przestawić. Powinno zadziałać. Pamiętajcie, że gra jest jeszcze we wczesnym dostępie, więc pewne rzeczy mogą nie do końca działać. Drugi przycisk jest od interakcji, czyli takich rzeczy jak otwieranie drzwi. Ale halo, halo, nasz obiekt jest malutki. Co zrobić, żeby był taki, taki duży? Otóż zamiast buduj, klikamy strzałkę. Pełnowymiarowe obiekty potrzebują dużej przestrzeni, więc lepiej położyć to w jakimś dużym pokoju albo najlepiej na zewnątrz. Ja to akurat zrobiłem w pokoju. Możemy sobie tutaj chodzić, robić w sumie co chcemy, budować, rozwalać, nawet bić zwierzęta, wchodzić do swojego domku. Mi niestety się nie udało, bo mam za mały pokój. I wszystkie zmiany, które tutaj wprowadzimy, się nie zapisują. Więc możemy tak naprawdę zabić nasze ulubione zwierzątko i nic mu się nie stanie. Mam tutaj dwa przyciski. Przycisk od interakcji polega na tym samym co wcześniej, czyli otwieranie drzwi, klap i tak dalej. Tryb pięści pozwala na niszczenie bloków oraz bicie zwierząt. Jeśli chodzi o budowanie, to w sumie by było na tyle. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak zdobywać jakieś materiały specjalne, jak je craftować, przepalać, zapraszam do kolejnego odcinka, który pojawi się niedługo po tym. Siema!